PEGI osiemnaście.
E, Witam w kolejnym programie e, poświęconym grom, e, po prostu bardzo nowym.
Dziś po... Dziś zaprezentujemy wam y, G T A cztery Cross Edition.
No.
Jest, jest to najnowsza gra przeznaczona tylko i wyłącznie na P S P.
Cross yeah, motherfucker.
My gramy na Xboxie.
No, nie gramy na tym, no, na Xboxie. Zajebiście jeszcze nie ruszyłem.
Czekajcie, nam zamknęli bramkę.
O, gitara, jedziemy. I to jest tak zwany mm, zajebista giera.
Dobra. Oczywiście chciałbym podkreślić, że wszystkie nasze filmiki mają podtekst humorystyczny.
O.
No. Także oceniajcie, bawcie się dobrze.
I płaccie na konto, nie? Przelewem.
No, jak wam się podoba, kupimy wtedy coś lepszego, to pokręcimy.
<laughs> Kupimy lepszego kamienia do nagrywania.
<laughs> Dokładnie. Kupimy lepszego kamienia, bo ten się tępi trochę.
<laughs> Tępi się.
Nie da rady. Będziemy lepszym kamieniem nagrywać, także <laughs> będzie lepiej.
No. Także dajcie kamienia, nie?
No.
Uja.
Takiego fajnego, żeby się w H D grali.
O, widzicie?
Kurwa, mu dupą rzuca.
<laughs>
Nie no, ten Cross Edition wymiata, ty, a on umie zejść z motoru?
Pewnie, popatrz. O, już lecę.
O, widzicie? Da się zejść z motoru.
Ale po co schodzić, jak można jeździć?
Jak można latać? Po co jeździć, skoro można latać?
Właśnie. Tutaj polskie drogi, prawda? <laughs>
No, polskie dziury, zajebisty, kurwa.
Tutaj polskie jumpy.
<laughs> Polskie drogi.
O, zeszliśmy z motoru. Niestety Niko, bo na, nie.
Nasz zajebisty system dróg, moi drodzy.
Naszym głównym bohaterem jest Sir Niko Bellico.
<laughs>
<laughs> Ser. Ser.
Polskie drogi wymiatają.
No i co, ścigamy się w kółko jak pojeby, w ogóle gra bezdenna, kurwa, jakaś zjebany kał.
Nie ma fabuły, jeździsz, no i to wszystko, no.
No weź przestań, to jest kurwa gówno jakieś, co to, kto to kurwa wymyślił? Ja pierdolę.
Patrzcie, hop.
No i bum, i tak w kółko.
Hop, jeb, bum.
No i w kółko tak samo.
No.
No co to za gra w ogóle, hello? Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kopia dwadzieścia trzy i...
Krzyk siedemnaście! A jakże kurwa inaczej. <laughs>
<laughs> Chujowy wstęp, ale dobra, to się wytnie.
A kogo byście się kurwa spodziewali? <laughs>
<laughs> Dobra. Także... E, mamy dla was niespodziankę. E, dostaliśmy nową grę.
Co? Jaka? No nie, patrzcie, jest pudełko, bo zaraz będą kurwa tam mówić piraty, kurwa, piraty! No, nie ma piratów żadnych, kurwa.
Dobra. Także odpalamy Need for Speed Shift. O, to jest Big Surf Island, Burnout Paradise, jak zauważyliście.
O. No.
Gra, no co mogę wam powiedzieć o grze, no zjebana i tyle, nie?
Nie no, dobra, fabuła słaba, grafa mało wymiatająca i tyle w tym temacie.
<laughs> Ogólnie ocena minus jeden na dziesięć. <laughs>
<laughs>
Nie, zajebista gra, po prostu od, od pierwszego wejrzenia się w niej zakochałem.
Nie, gra jest zajebista, weźcie od pierwszego wejrzenia już kurwa...
Suty mi miękły.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> Suty miękły. Jakie te?
Z ósmej to wyjęłeś. <laughs>
<laughs> Pierdolę w to, dobra, jest.
Dobra, hula.
Masz szczęście, człowiek, masz szczęście. Dobra, damy sobie taki kolor, żółty, fajny, taki... <laughs> Fajny.
<laughs> Taki...
Wyboru grę.
Patrzcie, macie do wyboru do koloru. Ej, pokażcie palcem, którą chcecie. <laughs>
<laughs> A, pan Józio wybrał to, także.
No dobra, Józio, masz Call of Duty.
Odpalamy.
<laughs> Nic nie, nic nie bojaj, kurwa.
Nic nie bujaj.
Masz, to Call of Duty, patrz, kurwa, ci pokażę. O, widzisz? W to gramy.
To się, to się, to się przytnie trochę, bo to za długo trwa.
No.
To jest zmienianie płyty, nie?
Yy, no. Wszystko wytniemy.
Okej. Spierdolone. Spierdolona gra to Modern Warfare dwa.
Tutaj, patrzcie. Poka pokażemy o, orginal, kurwa.
<laughs> Kopii burdel.
<laughs>
<laughs> Burdel kopii. <laughs> Dlaczego ja nie przerobiłem swojej konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt? Ponieważ jej nie mam. <laughs> Nie, chwalę się, to pochwalę się trochę. Tu jest tak, Call of Duty World at War, Burnout Paradise. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale chuj mnie to. Modern Warfare dwa, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale chuj mnie to. <laughs> Purę. <laughs> Purę. Purpurę. Lubię purę. Grand Theft Auto osiem.
Nie, kreska.
Halo. <laughs>
Ej, nie. Ty.
Halo dziesięć. Far Cry dziesięć. Prototype Team. Need for Speed Shift.
Shit.
Shit. <laughs> Street Assassin.
Dobry.
Panda Fukungu. <laughs> Lego Jones Indiana Jones. <laughs> Mohamed Abdul. <laughs> Fable dwa. Lipos. Unos. Luxors. I to jakieś...
Quattro.
No, Quattro muchos. A to jest twój stary. Dziś przedstawimy wam kolejny, kolejną recenzję. Tym razem e, zarecenzujemy e, fantastyczną grę e, Piła osiem.
Eee, e, purę.
No nie, no piórę, nie?
No, purę. Purę tam, jakie...
Disney, purę, purę.
Jak ty to... Przecież, ej, on czyta...
Dobra, purpurę, nie?
On czyta pióra tam i nie ma, jaki korek. <laughs> Purę, kurwa, purę.
Purę.
No.
Pure.
Nie, e, purę.
Dobra, purę.
O, witamy w purę.
Troszkę porysowane, okej, dobra. Takie coś, teraz mamy pięć giga dysku i nie wiem, co teraz nacisnąć. Mam wielki dylemat.
E, może wy wybierzecie.
E, naciskać A czy B? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzach. Kolejna część filmiku za tydzień. <laughs>
<laughs>
Także y, chciałem pozdrowić y, panią Kingę S. Jak kogo tam? Y, z Łodzi.
Z Łodzi, z Łodzi, bo ona mówi, że z Betonia nie jest, bo się przeprowadziła, czyli Kingę z Łodzi, tak, Kingę z Łodzi, co gada Kingusia z nami na Skype'ie, no.
Tak. I jeszcze pozdrawiamy Dawida,
Tak, Dawida, Ekierkę, Konrada, dokładnie tych zajebistych ziomków.
Konrada, Czachora.
No jebcie tam komenty, ile wlezie, nie?
No. Lizaka pozdrawiamy. Nie, ogólnie to gra jest wyjebana, tak naprawdę jest zjebana.
Ona jest wyjebająco zjebająca.
Dokładnie. O, pięć G odblokowałem, ty. Oj.
No to dobrze. O.
Suck my motherfucking dick.